Mam przygotowane dwa kółeczka i o tyle fajnie, że na razie nie musimy chować tych nitek, bo je schowamy tutaj do środka kwiatka. Jeżeli masz dwa, to możemy już wziąć żółtą włóczkę i te tutaj płatki słonecznika będziemy robić już tą żółtą włóczką. Tu jest prawa strona kółeczka, tu gdzie jest ta nitka początkowa to jest lewa i oczywiście lewą stroną, prawe strony na zewnątrz, tak muszą być. Możemy zacząć tu, gdzie jest ta niteczka, załóżmy od tego zaraz za tą niteczką tu jest oczko i po prostu w każdy z tych oczek wbijamy się w tym kółeczku i w tym. De facto nie ma specjalnie znaczenia, czy zaczniesz tu, czy tu, bo jest przecież równa ilość oczek, ale powiedzmy, że zaczniemy tu od początku i tu od początku. Tylko tu idę w tą stronę półsłupki, a tu w tą, tak? No bo tu mamy prawą i tu. Dobrze, to jak się wbijesz tak w te dwa oczka, to bierzemy żółtą włóczkę. Może ją sobie przełożę tu. Przeciągamy. Oj, tu sobie przytrzymaj. O tak. Tu palcem sobie przytrzymujemy i przeciągamy. I robimy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. I teraz robimy słupek, czyli raz nawijamy i w to samo oczko się wbijamy. Znaczy w dwa oczka, tak? Z jednej i z drugiej strony. Przeciągamy, przeciągamy przez te dwie pierwsze pętelki i przez te dwie. Mamy słupek, mamy trzy oczka łańcuszka i słupek. To co robimy w tym płatku dalej? Robimy ten czubeczek płatka, czyli robimy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I wbijamy się w to trzecie oczko trzydełka. Raz, dwa, trzy. Możesz wbić się albo tu, pod tą jedną nitkę, jeżeli Ci łatwiej, ale najlepiej jakbyś w tą tylnią pętelkę oczka się wbiła. Widzisz, są takie wypukłości z tyłu. W każdym oczku raz, dwa, trzy i to jest to trzecie oczko i tutaj w tylnią pętelkę tego oczka. Przeciągamy i robimy oczko ścisłe, czyli jeszcze przez to przeciągamy. Możesz zacisnąć. Teraz robimy słupek, ale w kolejne, w to oczko kolejne, tak? Czyli robimy narzut i w oczko się wbijamy i po drugiej stronie analogicznie oczywiście też w kolejne oczko. I mamy trzy pętelki. Przez dwie przeciągamy i przez te dwie. I teraz kończymy nasz płatek trzema oczkami łańcuszka. Raz, dwa, trzy i wbijamy się w to samo oczko, co tutaj ten słupek. I z drugiej strony też. I robimy oczko ścisłe, czyli przeciągamy i jeszcze raz przez to oczko przeciągamy i mocno zaciskamy. To jest nasz pierwszy płatek, czyli teraz już widzisz, że każdy płatek będzie w dwóch oczkach, tak? Jedna część w jednym oczku, druga w drugim. Czyli jedziemy dalej. Idziemy do kolejnego oczka, tu i po drugiej stronie też. Robimy oczko ścisłe.
Zaciągnij oczko ścisłe zawsze. 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i słupek. W to samo oczko się wbijamy. Po jednej i po drugiej stronie, tak? Tu, gdzie ta żółta wychodzi. Przeciągamy, mamy 3 pętelki, robimy słupek, czyli przez dwie przeciągamy i przez te dwie. Teraz robimy nasz czubeczek, czyli raz, dwa, trzy i tu się wbijamy z tyłu, czyli raz, dwa, trzy, w trzecie oczko od szydełka, raz, dwa, trzecie. Jeżeli Ci jest trudno, to możesz w trzecie oczko tu w środek się wbić, ale najlepiej jak tu z tyłu. Tą niteczkę tylnią. I oczko ścisłe zaciągamy. Teraz słupek nawijamy i przechodzimy do kolejnego oczka, bo to jest druga część płatka, czyli w kolejne wolne oczko się wbijamy i po drugiej stronie analogicznie. Mamy 3 pętelki, przeciągamy przez dwie i przez dwie i 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I wbijamy się tu. I robimy oczko ścisłe. Zaciskamy, mamy nasz drugi płatek. I tak do końca robimy i spotkamy się tu, dobra? Czyli zrób w każdych kolejnych tych dwóch płatek, ok? Dochodzę tutaj do końca i teraz można te włóczki wszystkie początkowe brązowe, no jak są za długie, to możesz je nawet obciąć, ale chodzi o to, żeby je tutaj włożyć, tak? Wtedy będzie taki bardziej wypełniony ten kwiatek. Na końcu jeszcze tą żółtą początkową możemy. Jak jest za długo, to możemy spokojnie obciąć, bo to nie musi być aż tak dużo wypełnione, prawda? O. I tą żółtą też możemy tutaj schować i nie będzie trzeba już wtedy tak chować ich za pomocą igły. Co też jest fajne, prawda? Jeżeli chcesz bardziej płaskie, to oczywiście możesz krótsze te zostawić niteczki. No i kończymy nasz kwiatek. Czyli mam tutaj płatek, przechodzę do kolejnego. Robię oczko ścisłe. Teraz 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Narzut i w to samo oczko słupek. 3 oczka łańcuszka. I znowu słupek w kolejne oczka. Tak, w kolejne wolne oczko.
I trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. To samo oczko. Zaciskamy. Tu. I ostatni płatek nasz tutaj się zmieści. Raz, dwa, trzy. Słupek. Trzy oczka łańcuszka. Wbijamy się tutaj w tylną pętelkę. Jeżeli Ci jest trudno, to możesz raz, dwa, trzy w tą trzecią o tu się wbić. Tego nie będzie raczej widać. I teraz znowu słupek, tu w ostatnie te oczka. Tak? I teraz trzy oczka łańcuszka. I tu robimy oczko ścisłe. Kończymy nasz ostatni płatek. Zaciskamy i możemy jeszcze jedno oczko ścisłe zrobić tu, żeby tą przerwę zamknąć, czyli tu, gdzie był początek naszego kwiatka, zrobimy jeszcze jedno oczko ścisłe. Mocno zaciągnąć trzeba. I teraz możemy obciąć, wyciągnąć. Możesz tak naprawdę na tym powiesić sobie na kolczyku, a jeżeli potrzebujesz, to teraz za pomocą igły po prostu na przykład tu z tyłu schować tą niteczkę i mamy dwa takie kolczyki gotowe.